Sobie dobrze, Boguski. No i dobry też powrót Simone Missirolego, ale faulowany prawy pomocnik Wisły i będziemy mieli, choć ta piłka wybita, ale potem pomógł sobie łokciem, co sygnalizował sędzia asystent, popychając Boguskiego właśnie. Francesco Cozza i Marcin Baszczyński. No, czyżby próbował uderzenia z tego właśnie miejsca. Maurizio Lanzaro przed momentem na naszych ekranach. Będzie jednak szansa dla Kamila Kosowskiego. To jest takie miejsce, z którego dokładnie lewą nogą można uderzyć dochodzącą piłkę do bramki. Jeśli będzie na dobrej wysokości, to będzie też szansa dla partnerów biegających w pole karne, by ją uderzyć głową. No właśnie tak jak uczynił to Dariusz Dudka. 41. minuta i Wisła wyrównuje. Idealne dośrodkowanie Kamila Kosowskiego. Dariusz Dudka. Znakomite wejście w tempo i Wisła remisuje z Regginą 1-1. Tam wyraźnie odpuszczony Dariusz Dudka. Jakby nie wierzyli w to, że może dokładnie uderzyć tę piłkę Kamil Kosowski. No i popularny Dudi pakuje bez problemu tę piłkę do bramki.